Połóż się wygodnie i zamknij oczy. Zacznij obserwować, uświadamiać sobie swoje ciało.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony mwizzart, a dzisiaj jest druga część mojego vloga dotyczącego ogólnie spania. Dzisiaj omówię temat <clears throat> świadomego śnienia. Ogólnie, co to jest świadome śnienie? To jest moment, kiedy nasz umysł, nasza świadomość zjawy przychodzi do świata snu i jesteśmy świadomi tego, że śnimy i możemy robić tak naprawdę, co tylko nam się zachce w tym śnie. Jest dużo technik właśnie takiego świadomego śnienia. I w sumie dlaczego ludzie chcą świadomie śnić? Dlaczego to jest takie fascynujące? No bo kiedy mi się coś śni, mogę zmieniać ten świat w jaki sposób chcę, w jakikolwiek sposób chcę i przede wszystkim chodzi o zwykłą zabawę. No bo wiadomo, sen jest snem, ale jednak świadome śnienie jest o wiele ciekawsze, ponieważ może nam się śnić co tylko chcemy, naprawdę. Cokolwiek sobie zamarzysz, może się tobie zaśnić i to jest właśnie niesamowite. Możesz doświadczyć czegoś, czego nigdy nie będziesz mógł doświadczyć w realnym życiu. Dzięki czemu w pewien sposób jakieś tam nasze marzenia mogą się spełniać, ponieważ w samym śnie też odczuwamy emocje, czyli w pewien sposób doświadczamy tego, co się dzieje, tylko że to jest oczywiście tylko w naszej głowie. Trzeba sobie wykreować nawyki na jawie, które powiedzmy po jakimś czasie też się pojawią we śnie. To znaczy, jeżeli masz nawyk robienia na ogół, na co dzień różnych rzeczy, to we śnie to też jest, bo oczywiście nasz mózg nie będzie robić czegoś, czego nie ma w nawyku. My jako świadomość we śnie. Dlatego warto sobie wykreować parę nawyków, które sprawią, że ten nawyk zostanie też wykorzystany we śnie. Już tłumaczę. Na przykład, jeżeli nauczymy się takiego nawyku na jawie, żeby sobie zatykać nos i sprawdzać i spróbować oddychać przez niego. We śnie jest to możliwe, na jawie nie da się. Tak samo na przykład spojrzenie na ręce, to te ręce nie będą takie same. Mogą albo być jakieś takie falujące, albo możemy je widzieć strasznie niewyraźnie. To też oznacza, że to jest sen. O Jezu, kichać mi się chce. Tak samo... O Jezus Maria. Tak samo zatkanie nosa, to już mówiłem.
Na przykład spojrzenie na zegarek. Możliwe, że jak spojrzymy raz, a potem znowu na zegarek, to może być inna godzina. Bo do czego w sumie służą te testy rzeczywistości? Jeżeli teraz, oglądając mój materiał, ja ciebie spytam, czy to jest sen? Co mi odpowiesz? No, że nie, ale skąd masz pewność? Nie masz pojęcia, czy to jest sen. Przecież kiedy się budzimy, to dopiero wtedy dochodzimy do wniosku, że coś się działo dziwnego. Więc skąd masz pewność, że to nie jest sen? I to jest właśnie o to chodzi w tych świadomych snach, żeby nauczyć się takich nawyków, które będą sprawdzać, czy na pewno jesteśmy na jawie, a może jednak nie. W Incepcji mieli te swoje totemy, które kręciły się, na przykład właśnie żona tego, jak miał Koba chyba, miała ten bączek taki słynny, nie? To jak był sen, to on się nie przestawał kręcić. Czy takie totemy można wykorzystywać? Nie mam pojęcia, bo ja takiego nie mam. Także, no nie wiem, nieważne. To wszystko, jeśli chodzi o techniki świadomego śnienia, a zaraz przejdę do czegoś takiego, co się nazywa techniki od razu przechodzenia ze świadomości, z jawy na sen, świadomie. Przechodzimy już zaraz.
Zacznij wczuwać się w swoje ciało. Spróbuj teraz powstrzymać się od myślenia o tym.
Mam dla Was dwie techniki i dwie rzeczy, które jeszcze dodatkowo trzeba będzie omówić przy tym, które sprawią, że będziecie mogli od razu, idąc spać, przejść w świat snu, od razu zasypiając. Czyli nie macie się skapnąć we śnie, tylko kładziecie się spać i od razu przechodzicie w ten sen ze świadomością. Tylko przede wszystkim, jeżeli nie interesuje cię to i nie masz motywacji, żeby sprawić, żeby mieć świadomy sen, żeby poczuć to przechodzenie w świat snu, nie chcesz doświadczać tych fascynujących doznań, to możesz wyłączyć materiał, bo to nie jest dla ciebie. Trzeba mieć strasznie dużą motywację, żeby do czegoś takiego dojść. Bo jak nie, to zaśniesz, zanim do czegoś takiego dojdzie, to przede wszystkim. Dobra, więc pierwsza technika to jest nagły wstrząs. Kładziecie się spać, znaczy kładziecie się do łóżka, będąc już powiedzmy trochę śpiącymi. I co robicie? Nagły wstrząs polega na tym, że nagle patrzysz i jest sen. Jak do tego dojść? To jest w sumie prosta technika. Ona może wam wyjść parę razy, ale chyba na dłuższą metę nie jest taka, powiedzmy, stabilna. Chodzi o to, że zamykacie sobie oczy na 30 sekund, leżąc, nie wiem, powiedzmy na plecach, albo jak chcecie. Zamykacie oczy na 30 sekund. Jeżeli łatwo zasypiacie, to lepiej, żebyście sobie liczyli.
Kiedy zamykacie oczy, no to wiadomo, widzicie, tak? Ciemność, super fajnie. Po 30 sekundach otwieracie oczy na 3 sekundy, po czym znowu zamykacie i znowu liczycie do 30. Staracie się zrelaksować, zasypiać i tak dalej. Nagły wstrząs polega na tym, że w pewnym momencie otworzycie oczy i kurde sen. Raz mi się udało. I to było takie dziwne. Po prostu otwieram oczy, tak jakbym otworzył powieki, ale tak naprawdę tych powiek nie otworzyłem, tak jakbym miał podwójne powieki, takie jakby wyimaginowane powieki. Otworzył, patrzę i sen. Ale przecież oczy miałem zamknięte. Przecież mogłem otwierać oczy, trzymać je, nie mrugać i nie schły mi oczy, czyli to nie mógł być sen, no bo w końcu każdy, kto ma otwarte naprawdę oczy, to musi mrugnąć. A ja miałem cały czas otwarte i kurde, no przecież mam zamknięte oczy i o, lol. Sen. I to jest nagły wstrząs i to jest w sumie taka najprostsza technika dla początkujących, ale jak chcecie doznać czegoś lepszego i na dłuższą metę, to polecam wam technikę Wild.